Raz hit, a raz indyczek, który zainteresuje wąską grupę osób, jednak jeżeli lubicie klikanki przepełnione zagadkami i skrupulatnym przeszukiwaniem każdego segmentu mapki, to myślę, że bohater dzisiejszej singlowej soboty przypadnie wam do gustu. Oto TRUBERBROOK, czyli bardzo klasyczna w swojej formie przygodówka, która być może nie imponuje rozmiarem, ale są w niej zdecydowanie rzeczy, które za serduszko ujmują. Zapraszam do oglądania. TRUBERBROOK to nowy tytuł niewielkiego studia BFT, stworzony na silniku Unity, który jako produkcja indie trafiła między 12 a 17 kwietnia 2019 na wszystkie dostępne platformy, czyli PC, Xbox One, PS4, a także Nintendo Switch. I to właśnie na tej ostatniej platformie ukończyłem niespełna 6-godzinną przygodę w moim wykonaniu, natomiast myślę, że wprawiony przygodowiec i po 4,5 bądź też 5 godzinach napotka finał. I właśnie ze względu na długość gry uważam, że Switch okazał się tu idealnym wyborem, bowiem grą można było delektować się dłużej, a i konsolka pozwalała poklikać poza czterema ścianami, chociaż w sumie do wyboru do koloru.
Anyways, I'm going to be a star cybernetician. With all of gas in your engines, boy. Let's see if we can fix We'll be back on
Musicie mieć jednak na uwadze też cenę.
Stranded in the nowhere.
Od około 100 zł do nawet 130, niezależnie od platformy. Sporo jak na krótkiego indyka, dlatego też łowców okazji lub też osoby, które chcą jak najszybciej wziąć się za przygodę, odsyłam na wszelakie dystrybutory kluczy, gdzie widziałem oferty nawet za 50 zł, jeżeli chodzi o Steama.
I wonder if this
W innym wypadku jednak poczekałbym na promocję, co nie znaczy, że gra jest ogólnie zła, wręcz przeciwnie.
destination.
TRUBERBROOK jest bardzo klasyczny, ale i przyjemny, opowiadając świetną historię łączącą lata 60. XX wieku z elementami mocno abstrakcyjnymi i wyraźnie uderzającymi w science fiction. Historię zaczynamy przechodzić od dziwnego spotkania nas, graczy, z kobietą, która niestety utknęła na stacji benzynowej. Gwiazdy do oglądania, kilka gratów do zebrania, przegrzany motocykl i my, którzy pomagamy jej naprawić pojazd.
What are these maniacs you're referring to?
Gdy już jednak dochodzimy do końca naszych działań, gra wyrywa nas z tej scenerii i przenosi do zupełnie innego miejsca. Miejsca, które będziemy od teraz poznawać wraz z jego dziwacznymi, a nierzadko również bardzo zagadkowymi motywami. Otóż głównym bohaterem powieści jest doktor Hans. Hans Tannhauser, amerykański filozof, który w niewyjaśniony sposób wygrał pobyt w tytułowym miasteczku TRUBERBROOK, które znajduje się w Niemczech i jest totalnie odciętym od świata obszarem, gdzie na lisy mówi się kot i nie pytajcie mnie o szczegóły, bo tu zdradziłbym za dużo.
Wasn't he carrying some cool gadgets in his pockets earlier? What the?
W każdym razie dziwna mieścina, dziwny pensjonat, dziwni ludzie i my, chcący ukończyć naszą pracę na temat fizyki kwantowej.
The pleasure is all mine.
W sumie idealne miejsce, aby to zrobić.
How's Claus doing?
Cisza, natura, zero rozbujałej cywilizacji, a zamiast tego spokojne życie. Ta, jasne. Pierwsza noc, a w naszym pokoju dziwny włamywacz w butach obłoconych jakąś świecącą substancją rabuje nas z cennych naukowych notatek.
I saw you at the raffle, right? Did you win anything? What?
No i się zaczyna. Kto nas obrabował, jaki jest jego cel i jak to możliwe, że rower wodny naprawiamy sosem z sosierki. Dużo pytań, mało miejsca, żeby się na ich temat rozpisywać. Zresztą przygoda jest krótka, więc myślę, że zarys fabularny No lepiej już pozostawić i co ciekawsi sami przebadają resztę. Ja natomiast muszę przyznać, że fabuła mocno zaskakuje i w grę wchodzi ciekawa intryga, a wszystko obtoczono bardzo charakterystycznym klimatem. Tytuł wyraźnie serwuje nam dawkę oldschoolowych, małomiasteczkowych niemieckich aromatów z przerysowanymi stereotypami jak Truda, która jest typowym wyobrażeniem niemieckiej, regionalnej, wielkiej baby z czerwonymi polikami. Do tego wiele rozmów, pojawiający się tu i tam charakterystyczny akcent w wymowie, no jest z czego się cieszyć i dlatego żałuję, że gra jest tak krótka i tak niewielka, jeżeli chodzi o ilość miejsc, które przyjdzie nam zwiedzić. Boli mnie to szczególnie, bo oprawa graficzna jest przecudowna i ani oczu od niej oderwać.
In the pale starlight, this village appears to be composed of jagged silhouettes and lineage.
Scenerię jak na point and clicka aż chce się oglądać, a obiekty, które są nam potrzebne, tak subtelnie wkomponowano w cały krajobraz, że czasami podpowiedź jest wymagana, aby odnaleźć potrzebne materiały.
Hello? I don't want to rain on your parade, but could I sponge some helium off of you?
Taki właśnie urok i doceniam, że gra dzięki temu nie jest za prosta, chociaż momentami ilość backtrackingu potrafiła mnie na dłuższą chwilę zamulić.
Well, helium's extremely valuable, especially up here. What exactly are you up to?
I to nie dlatego, że chciałem pozostać w jednym miejscu dłużej, ale miałem
I want to use it as a coolant.
As a coolant?
świadomość, że ekrany ładowania są częste i czasami trwają zdecydowanie przydługo, jak na niewielką mapę, po której przyjdzie nam się w danym momencie poruszać.
That should work.
Ot takie przywary Truberbrooka, które trzeba mieć na uwadze.
That's a good start, isn't it? Slow.
Zresztą ze 2-3 razy natrafiłem również na buga, gdzie postać zacięła się w miejscu, no i wymagany był niestety restart gry. Całe szczęście jednak było to tylko kilka razów, a mimo wszystko nie jestem specjalistą od przygodówek, więc wchodziłem w najróżniejsze miejsca i dawałem znacznie więcej pretekstów w grze, aby się zbagowała, zgliczowała, a jednak takowych sytuacji było naprawdę niewiele.
It's the Saturn portal. You have no idea, do you?
What do you mean?
Ogólnie jeżeli chodzi o mechaniki, też nie jest źle i wszystko odbywa się w miarę płynnie, no i logicznie.
Quantum physicist, ridiculous.
Przy wykorzystaniu jakiegoś obiektu przeważnie mamy do dyspozycji tylko określone przedmioty, aby nie lecieć po wszystkich dostępnych w ekwipunku gratach.
Is that a gun?
Oprócz tego podświetlają się też tylko takie opcje, które przy danej sytuacji mogą okazać się trafione, czyli użycie, rozmowa lub też zwykłe przyjrzenie się jakiemuś obiektowi, aby później nasz bohater mógł sporządzić nagranie, co definitywnie lubi robić na swoim dyktafonie. Jedyne, co mnie zaskoczyło, to fakt, że w jednej z sytuacji przewody naprawiamy wchodząc w metalową zbroję. Tak, jest to spoiler, ale akcja jest na tyle krzywa i głupia moim zdaniem, że chyba nikt normalny w zbroi o naprawę elektryki by się nie pokusił, więc lepiej żebyście nie kombinowali i wiedzieli to od razu. A wiedzcie lub nie, to jedna z wielu pokręconych zagadek, z wielu pokręconych elementów. W większości, czyli jakichś 90% przypadków opierają się one o znajdźki, jednak nie brakuje w nich szaleństwa, tak jak ze wcześniej wspomnianą sosierką. Co ciekawe, im dłużej brniemy w fabułę, tym też wyższy poziom abstrakcji, czego jednak w żaden sposób nie ganię, bo to buduje wcześniej wspomniany klimat. Szkoda natomiast, że z czasem gra stała się odrobinę przewidywalna. Pod koniec przykładowo brakowało mi większego rozwinięcia i wpadłem w poczucie, że TruberbRook goni ku końcowi za szybko. No i jeszcze jedna, moim zdaniem bardzo wredna zagrywka. Brak możliwości zapisywania w dowolnym momencie. Może i wielu z was to przetrawi, bo gra krótka, ale jednak można było oddać nam save'a w każdym momencie.
Gdybym jednak miał to zebrać w całość, Truberbrook to definitywnie produkcja droga jak za czas zabawy, który oferuje. Jednocześnie bardzo ładna, ciekawa i z mocno zwariowaną historią, posiadającą kilka miłych zwrotów akcji. Mimo że nie jestem przesadnym fanem klikańców i przygodówek, bawiłem się nieźle, a wasze opinie chętnie poczytam w komentarzach. Do usłyszenia w kolejnych nagraniach. Cześć! PS. Gra posiada napisy w języku polskim.